Witam Was na kanale Veritaserum. Dzisiaj zabiorę Was w podróż do jednej z najbardziej intrygujących tajemnic II wojny światowej, historii, która niemal zniknęła z kart oficjalnej historiografii. Mowa o nazistowskiej bazie na Antarktydzie, tajemniczym projekcie III Rzeszy, który miał zapewnić przetrwanie nazistowskich elit nawet po nieuchronnej klęsce Niemiec. To opowieść o tajnych konwojach, niezwykłych okrętach podwodnych i ukrytej fortecy pośrodku wiecznego lodu. Czy naprawdę istniała? Czy Hitler mógł uciec z Berlina? I dlaczego alianci przeprowadzili tajemniczą misję wojskową na Antarktydzie tuż po zakończeniu wojny? Zacznijmy od pewnej szokującej wypowiedzi, która padła podczas procesów norymberskich. Major Vidkun Quisling, norweski kolaborant, stwierdził: Uważam, że walczyłem w słusznej sprawie i nie chciałem uciekać od swoich obowiązków, kiedy Niemcy wkrótce po ich ostatecznym upadku zaproponowali, że przetransportują mnie na pokładzie łodzi podwodnej do bezpiecznego schronienia. To zaledwie wierzchołek góry lodowej. Po domniemanej śmierci Hitlera wielki admirał Karl Dönitz przejął przywództwo w nazistowskich Niemczech. Tym samym każdy okręt podwodny, statek, port i łódź, które nadal były w posiadaniu Niemców, przeszły pod jego dowództwo. Admirał Dönitz był idealnym człowiekiem do zaaranżowania taktycznej ucieczki niemieckich nazistów. Ucieczki, która zapewniłaby, że niemieckie badania i technologie nie poszły na marne. Krótko mówiąc, miała ona umożliwić rozproszenie się i zachowanie nasion czwartej Rzeszy. Co zastanawiające, wielu wysokich rangą nazistów zdecydowało się zostać i spotkać z pewną śmiercią, mimo że Kriegsmarine posiadało nadal największą flotę okrętów podwodnych na Atlantyku oraz gotowość do kontynuowania walki z Norwegii. Nie chodziło tutaj o to, że nie mieli dokąd uciekać. Wielu z nich wybrało męczeństwo, bohaterstwo, ponieważ wiedzieli, że realizowany jest znacznie większy plan – zachowanie fundamentów dla powstania czwartej Rzeszy. Główne postacie i wielu innych wysokich rangą niemieckich nazistów odebrało sobie życie. Akt ten miał głębokie znaczenie. Ci, którzy umierali w ostatnich dniach III Rzeszy, jak i ci, którzy stanęli przed sądem w Norymberdze, mieli jeden wspólny cel – ochronę tajemnicy. Gdyby uciekli, wszystkie służby wywiadowcze na świecie ruszyłyby za nimi w pościg, co naruszyłoby ściśle skrywane pod przysięgą informacje o tajnych bazach.
Mogłoby to doprowadzić do zdrady całej ukrytej społeczności niemieckich emigrantów powiązanych ideologicznie z nazizmem, którzy tworzyli zalążki nowego porządku w Ameryce Południowej i innych częściach świata. Szanse na stworzenie Czwartej Rzeszy z wieloma rozpoznawalnymi nazistami w ukryciu były minimalne. Niemcy, zawsze skrupulatni i pracowici, doskonale o tym wiedzieli. Przyszedł więc czas na ofiary, które w imię powstania Czwartej Rzeszy należało ponieść. Admirał Karl Dönitz, drugi Führer nazistowskich Niemiec, został oficjalnie uznany przez różne kraje na całym świecie w momencie, gdy potwierdzono śmierć Hitlera. Jego awans oznaczał jednak coś więcej. Był on idealnie przygotowany do pomocy niemieckim nazistom w ich planach ucieczki z Europy. Pomimo statusu zbrodniarza wojennego, Dönitz, ku zaskoczeniu wielu, został zwolniony z wyroku śmierci. Zamiast tego skazano go na zaledwie 10 lat więzienia w Spandau w Berlinie. Podczas procesu twierdził, że walczył wyłącznie w legalnej wojnie i nie wiedział o niemieckich okrucieństwach ani o Holokauście. Ta wyraźna łagodność kary jest zastanawiająca, zwłaszcza w porównaniu z losem Alberta Speera, który mimo wyraźnej skruchy i deklarowanej nienawiści do nazizmu otrzymał 20 lat więzienia. Ta rażąca nierówność daje wiele do myślenia. Warto pamiętać, że Dönitz był gorliwym nazistą. 14 lutego 1944 roku wydał dyrektywę nakazującą swoim oficerom marynarki wojennej nie tylko zaakceptowanie ideologii nazizmu, ale także jej pełne przyjęcie. Jak pisał, cały korpus oficerski musi być tak zindoktrynowany, że musi czuć się współodpowiedzialny za całość nacjonalistycznego państwa socjalistycznego. Oficer jest przedstawicielem państwa. Bezczynna paplanina, że oficer jest niepolityczny, to czysty nonsens. Łagodny wyrok dla Dönitza staje się jeszcze dziwniejszy w świetle jego fanatycznego oddania nazizmowi. Jednak istnieje teoria, że wyrok ten był formą zapłaty za bezcenne informacje, które admirał przekazał aliantom, zwłaszcza dotyczące nowych, rewolucyjnych okrętów podwodnych typu 21 oraz tajnych baz nazistowskich na świecie. Wielka Brytania, jako naród, który zatrzymał Dönitza, stała się głównym beneficjentem jego wiedzy. Brytyjczycy doskonale wiedzieli, jak przesłuchiwać admirała. Ich metody były tak skuteczne, że Dönitz praktycznie udzielał odpowiedzi, których oczekiwali. Co ciekawe, nie był to pierwszy kontakt Dönitza z brytyjskim systemem karnym. W 1918 roku, pod koniec I wojny światowej, został wzięty do niewoli przez brytyjską marynarkę wojenną.
Wysłano go do obozu jenickiego, a następnie przeniesiono do szpitala psychiatrycznego w Manchesterze. Po szeroko zakrojonych testach psychologicznych uznano go za chorego psychicznie i poddano leczeniu przez rok. Ta wiedza o charakterze Dönitza pozwoliła Brytyjczykom podczas drugiego aresztowania zastosować odpowiednie środki nacisku. Pomimo pozornej stabilności psychicznej, czas spędzony w zakładzie dla obłąkanych pozostawił blizny, które ponownie dały o sobie znać, gdy groziło mu więzienie. 31 stycznia 1943 roku Dönitz, awansując na stanowisko naczelnego dowódcy marynarki wojennej, wygłosił intrygujące przemówienie do elity oficerskiej. Powiedział wówczas: niemiecka flota okrętów podwodnych jest dumna z tego, że zbudowała dla Führera w innej części świata ziemię Shangri-La, fortecę nie do zdobycia. Nie przez przypadek użył nazwy mitycznej krainy Shangri-La, opisanej w popularnej wówczas powieści jako ukryta rajska dolina gdzieś w Himalajach. Było to imponujące stwierdzenie, które rozbudziło wyobraźnię jego oficerów i wywołało dumę z osiągnięć Kriegsmarine. Rok później, w 1944 roku, Dönitz ponownie zasugerował istnienie tajnego schronienia. Niemiecka marynarka wojenna będzie musiała wykonać w przyszłości wielkie zadanie. Niemiecka marynarka wojenna zna wszystkie kryjówki na oceanach i dlatego bardzo łatwo będzie przenieść Führera w bezpieczne miejsce, jeśli zajdzie taka potrzeba i w którym będzie on miał okazję dopracować swoje ostateczne plany. Co oznaczały te tajemnicze deklaracje? Gdzie znajdowała się ta mityczna forteca? Wszystkie poszlaki wskazują na Antarktydę, a dokładniej na region znany jako Nowa Szwabia, Neuschwabenland. W latach 1938 i 1939, tuż przed wybuchem wojny, Niemcy wysłali ekspedycję na Antarktydę. Oficjalnie miała ona charakter naukowy, ale coraz więcej dowodów wskazuje, że jej prawdziwym celem było wytyczenie niemieckiej kolonii na lodowym kontynencie. Ekspedycja badała obszar, który nazwali Nową Szwabią, region położony w ziemi królowej Maud. To właśnie tam, według licznych źródeł, Niemcy mieli założyć bazę znaną jako Baza 211. Tajne schronienie, które miało służyć jako ostatni bastion nazizmu w przypadku klęski w Europie. Grupa badaczy tajemnic III Rzeszy natknęła się na pewne źródło informacji w byłej niemieckiej Republice Demokratycznej. Był nim starszy oficer Kriegsmarine, który posiadał relacje z pierwszej ręki o tajemnicy Nowej Szwabii. Twierdził, że kiedy Europa była w ruinie, a Norwegia całkowicie w rękach niemieckich, Nowa Szwabia stała się jedyną realną bazą wypadową dla okrętów podwodnych.
Według jego relacji, kiedy uznano, że dla narodu niemieckiego kapitulacja jest najlepsza, ci, którzy mogli, odpłynęli w tajnych konwojach składających się z nowych okrętów podwodnych. Antarktyda była tajemnicą, ale plotki trwały i tylko dla najbardziej oddanych była rajem, miał powiedzieć. Niemieckie okręty podwodne typu 21 były prawdziwym technologicznym cudem. Dönitz chwalił się, jak nowy okręt wyposażony w sznorchel, chrapy wystające nad wodą, które umożliwiały okrętowi podwodnemu kontynuowanie rejsu pod wodą na silnikach diesla, może odnieść sukces na wodach, na których Niemcy byli zmuszeni zaprzestać działalności kilka lat wcześniej. Wiara nazistowskiej hierarchii w nowe łodzie podwodne nigdy nie osłabła, nawet gdy sowieccy żołnierze wkraczali do Niemiec. 6 marca 1945 roku, zaledwie 2 miesiące przed kapitulacją, Joseph Goebbels zanotował w swoim dzienniku: Jest dla nas duża nadzieja. Nasze okręty podwodne muszą ciężko pracować. Przede wszystkim można się spodziewać, że wraz z wejściem ich nowego typu do akcji należy osiągnąć znacznie lepsze wyniki niż w przypadku naszych starych okrętów podwodnych. 28 marca, zaledwie miesiąc przed swoją śmiercią, Goebbels ponownie wyraził entuzjazm. Najwyraźniej odrodzenie naszej wojny na morzu dzięki nowoczesnym okrętom podwodnym wywarło na Niemcach wielkie wrażenie. Te zaawansowane okręty, mogące pozostać zanurzone przez całą podróż z Europy do Ameryki Południowej lub Antarktydy, dawały nazistom realną szansę na ucieczkę. Były one prawdziwym technologicznym skokiem naprzód, o czym świadczy fakt, że podobne rozwiązania wprowadzono w amerykańskiej i sowieckiej flocie dopiero dekadę później. 1 maja 1945 roku, kiedy Dönitz usłyszał o swojej sukcesji po śmierci Hitlera, natychmiast ogłosił: z Brytyjczykami i Amerykanami będę kontynuował walkę do tej pory i tak długo, jak będą przeszkadzali mi w prowadzeniu walki z bolszewizmem. To oświadczenie było traktowane bardzo poważnie przez zachodnich aliantów. The London Times dzień później pisał: Dönitz może zgromadzić siły wystarczająco duże, by spowodować kłopoty. Duch bojowy niemieckiej marynarki wojennej jest prawdopodobnie nadal bardzo wysoki. Istnieje ogromna liczba okrętów podwodnych w Norwegii, gdzie wróg ma również 200 tysięcy gotowych na wszystko, dobrze wyszkolonych żołnierzy i kilkaset samolotów, w tym najnowocześniejsze samoloty odrzutowe. Jednak zaledwie tydzień później Dönitz nagle nakazał poddanie się wszystkich sił niemieckich.
Ta nagła zmiana stanowiska sugeruje, że doszło do jakiegoś układu. Najbardziej prawdopodobny scenariusz jest taki, że w zamian za kapitulację i przekazanie cennych informacji o tajnych bazach i technologii, Dönitz mógł liczyć na łagodny wyrok. Co ciekawe, niedługo po tej decyzji Brytyjczycy nagle zyskali szczegółową wiedzę o tajnej bazie na Antarktydzie. Informacje te trafiły również do Amerykanów i Sowietów. W 1946 roku, rzekomo podczas procesów norymberskich, Dönitz złożył kolejne intrygujące oświadczenie, chwaląc się niezniszczalną fortecą, rajską oazą pośrodku wiecznego lodu. Wielka Brytania, która już wcześniej zbadała ten region, pomogła Stanom Zjednoczonym, potajemnie dostarczając im mapy Antarktydy. Jednocześnie jednak publicznie, wraz z Chile i Argentyną, wyrażała niezadowolenie z powodu planowanej amerykańskiej ekspedycji na Antarktydę. Ta ekspedycja, znana jako operacja High Jump, była największą wyprawą antarktyczną w historii. Pod dowództwem admirała Richarda Byrda 13 okrętów, 19 samolotów i prawie 5000 ludzi zostało wysłanych na Antarktydę w teoretycznie pokojowej misji badawczej. Jednak skala operacji, jej militarny charakter i tajemniczy pośpiech, z jakim została zorganizowana, sugerują, że jej prawdziwym celem było coś więcej niż tylko badania naukowe. Wielu badaczy uważa, że rzeczywistym zadaniem ekspedycji było odnalezienie i zniszczenie nazistowskiej bazy. Co ciekawe, operacja została nagle przerwana, a flota admirała Byrda wróciła do Stanów Zjednoczonych 6 miesięcy wcześniej niż planowano. Oficjalnie tłumaczono to trudnymi warunkami pogodowymi, ale krążą plotki o starciach z niezidentyfikowanymi obiektami latającymi i dużych stratach w ludziach. Sam admirał Byrd miał później udzielić tajemniczego wywiadu dla chilijskiej gazety El Mercurio, w którym ostrzegał przed wrogim wejściem samolotów z biegunów i twierdził, że Stany Zjednoczone powinny przygotować się na obronę przed latającymi obiektami, które mogą zaatakować z regionów polarnych. W roku 2016 naukowcy odkryli na Antarktydzie tajemnicze pozostałości, które niektórzy interpretują jako fragmenty nazistowskiej bazy. Choć oficjalne stanowisko mówi o zwykłych śladach ekspedycji badawczych, mnogość poszlak sugeruje, że pod lodem Antarktydy wciąż mogą kryć się tajemnice III Rzeszy. Niemieckie okręty podwodne były częstymi gośćmi na wschodnim wybrzeżu Ameryki. Podróżowały pod lodem Arktyki, a nawet wpływały w ujście rzeki Mersey w Anglii.
Ale ich najciekawszym wyczynem miało być odkrycie podwodnego rowu, który przechodził prosto przez Antarktydę, łącząc podziemne jeziora, jaskinie, szczeliny i starożytne tunele lodowe. Czy ten system naturalnych tuneli mógł posłużyć nazistom do stworzenia ukrytej bazy? Czy istnieje możliwość, że Hitler nie popełnił samobójstwa w Berlinie, ale uciekł na Antarktydę lub do Ameryki Południowej? Zeznania jednego ze strażników Wilczego Szańca rzucają cień wątpliwości na oficjalną wersję wydarzeń. Twierdził on, że widział Hitlera wchodzącego do bunkra, a kilka sekund później Führer pojawił się po przeciwnej stronie, ponownie wchodząc do tego samego bunkra. Czy możliwe, że Hitler korzystał z sobowtóra? A może najbardziej niepokojący jest fakt, że na zdjęciach ciała Hitlera widać ubrane, dziurawe i cerowane w niektórych miejscach skarpetki. Czy to możliwe, aby przywódca III Rzeszy, znany ze swojej pedanterii, nosił zniszczone skarpetki w ostatnich dniach życia? Operacja High Jump, tajemniczy wyrok Dönitza, niejasne okoliczności śmierci Hitlera – wszystkie te elementy tworzą fascynującą zagadkę, która do dziś rozpala wyobraźnię badaczy. Czy Nowa Szwabia była rzeczywiście ostatnim bastionem nazizmu? Czy niektórym nazistom udało się uciec na Antarktydę? I dlaczego alianci tak bardzo starali się ukryć prawdę o tej lodowej fortecy? Dziękuję za uwagę. Jeśli temat Was zaintrygował, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tajemnicy Antarktydy. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, włączyć dzwonka powiadomień i zostawić kciuka w górę. Do zobaczenia w następnym odcinku.